Hej, witam serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Skoro weekend, to czas na przegląd sektorowy. A jaki przegląd dzisiaj zobaczymy? Pamiętaj, że Ty masz okazję o tym współdecydować, biorąc aktywny udział w naszych głosowaniach na karcie społeczność. Tak więc, aby formalności stało się zadość, przechodzę na kartę społeczność i zobaczmy, co dzisiaj ciekawego zobaczymy. Jaki przegląd zobaczymy w niedzielę? Mamy 324 oddane głosy, za każdy głos duże dzięki. Mieliśmy do wyboru m.in. spółki wchodzące w skład indeksu mWIG40, WIG Budownictwo, czy też WIG Nieruchomości, dodatkowo jeszcze OZE i oczywiście gaming, który zwycięża to głosowanie z wynikiem 32% oddanych głosów i właśnie w dniu dzisiejszym zapraszam Cię na przegląd sektora gamingu. I co zobaczymy? Tradycyjnie na szybko zerkniemy, jak tam wyglądała piątkowa sesja. Zobaczymy wyniki portfela w ujęciu tygodniowym, jak również od początku roku oraz kilka spółek, które przygotowałem dla Ciebie na wykresie. Jak ta tematyka Cię interesuje, zapraszam do pozostania, kliknięcia dzwoneczka oraz subskrypcji, aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakieś przemyślenia odnośnie obecnej sytuacji gamingu na GPW, bo wiemy, że nie wygląda to zbyt pozytywnie, to daj znać i podziel się swoją opinią w sekcji komentarzy. I teraz już nie przedłużając, przechodzimy do podsumowania piątkowej sesji i lecimy z pozostałymi informacjami. I zobaczmy, jakie spółki rozpalały wyobraźnię inwestorów z jednej, jak i również z drugiej strony. Rozpocznijmy od tej bardziej negatywnej. Tutaj widzimy, że GamesBox, czyli nasz kolejny debiutant, który zasilił ten najliczniej reprezentowany sektor na GPW, zaliczył spektakularny, można powiedzieć, debiut, bo minus 62,92 na obrocie 227 tysięcy. One More, kiedyś gwiazda, a dzisiaj już bardzo niewiele brakuje do tego, żeby szorować po swoich historycznych minimach. Również dzisiaj tę spółkę zobaczymy na wykresie. Widzimy, że w piątek było potężne oberwanie na dużym wolumenie 614 tysięcy i ponad 59% na minusie. Potem Games Dust spadł ponad 12,8%, Drageus ponad 10%, VR Factory 6,90%, Starward 4,74% i tak dalej, i tak dalej. Tak więc można sobie zatrzymać i na spokojnie się z tym zapoznać. Widzimy, że jest to sektor, który reprezentuje potężna ilość spółek, ponad 80. Jeżeli chodzi o największe wzrosty, bo tych też nie brakuje, wiemy, że jakieś pojedyncze wystrzały pomimo bardzo negatywnego sentymentu na rynku się również zdarzają. Tutaj największe wzrosty w piątek dała spółka LM Games 28%, PB Games 18%, 18% Pixel Crow, Black Rose 14, 11 Console, Krabater 8,97, Duality 7,14 czy Juju 6,29 i tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o wyniki dodatnie. Jeżeli chodzi o obroty, króla ciężko przebić, wiemy o tym, chociaż obrót 21 milionów na CD Projekcie to tak jakby CD Projekt spał. Za to zaliczył bardzo ciekawe odbicie, bo 4% na plusie, Huge 5 milionów 300 na obrocie i 2,86 na plusie, TS Games 1,29 na plusie i 2 miliony 200 na obrocie. Jeżeli chodzi o kursy WIG Games 5 jako indeksu, to na zamknięciu było 13 025 punktów i kurs poszczególnych spółek, czyli cena z jedną akcję danej spółki. Tutaj najwięcej trzeba zapłacić w tym momencie za Creepy Jar, który też kiedyś jeszcze, można powiedzieć, kosztował kosmicznie i nadal jeszcze cały czas kosztuje sporo, bo zobaczmy 494,50 za jedną akcję, 11bit 483,50, Playway 302 czy TS Games 118, ale to nam tylko pokazuje rozpiętość i rozstrzał cenowy i jaka jest po prostu na tych spółkach, bo najmniej możemy zapłacić za jedną akcję spółki Engage Games ponad 10 groszy, ponad 40, ponad 14 za DTX, INTM 18, no jak widzimy, takich groszowych spółek również mamy co niemiara na GPW czy też New Connect, tak więc popatrzmy sobie dalej, co ciekawego dzieje się, jeżeli chodzi o nasz indeks, czyli jeżeli rozgrywasz po raz pierwszy bądź dopiero rozpoczynasz się interesowaniem gamingiem na GPW, no to musisz wiedzieć, że mamy teraz dwa indeksy, więc WIG gry oraz WIG Games 5, czyli stary nasz WIG Games, który mamy tutaj w nim 5 spółek, jest to 11bit, CDProjekt, CI Games Huuuge oraz TS Games. Wiadomo, że król zarówno udział, jak i wagę ma największą w tym naszym indeksie. I jeżeli chodzi o nasze dzisiejsze spotkanie, ostatnio oglądaliśmy 11bit i CDProjekt Gaming zwyciężą, no to kolejne spółki to jest CI Games i Huuuge i dzisiaj również je zobaczymy na wykresie, a podział na torciku wygląda właśnie następująco. Popatrzmy również na wyniki tutaj portfelowe spółek, które debiutowały w tym roku. Jak na razie jest to 4 spółki właśnie z sektora gamingu. Widzimy, że Hydra w tym tygodniu spadła 0,5%, Road odbiło 2%, Black Rose odbiło 27%, no GamesBox widzieliśmy debiut, a od początku, odkąd się pojawiły te spółki, Hydra i tak i tak jest na minusie 35%, Road 2,5% czy też Black Rose 15% na minusie, czyli widzimy, że niezbyt pozytywnie przyjęte są te nowe spółki na rynku. I przejdźmy teraz, zanim przejdziemy do podsumowania portfelowego całego, co ciekawego dzieje się w tym momencie na wykresach tych poszczególnych spółek. I tutaj na wykresie mamy pierwszą spółkę na naszym dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że ULT Games też jest dosyć znaną wszystkim spółką. Mamy w tle trend spadkowy i układ negatywny i o tym pamiętamy. Pamiętajmy również, że oglądamy wszystkie tutaj przedstawione przeze mnie walory w interwale tygodniowym. Pamiętaj, że to, co widzisz, jest moją prywatną opinią, prywatnym zdaniem. Nie sugeruj się tym, dokonaj własnej sytuacji i własnej analizy. Jeżeli chodzi o ULT Games, no to w tym trendzie spadkowym w końcu nastąpiło wybicie poziomów dosyć ciekawych wsparć. Przypominam, że nadbicie z krachu wojennego zepchnęło tą spółkę do poziomu 18,50 i jak widzimy, w tym tygodniu już jest to przekroczone na zamknięciu 17,80 i bardzo blisko byliśmy już przetestowania 17 zł, kolejnej bardzo istotnej strefy. Widzimy odpadnięcie, tak więc pokaz słabości jak najbardziej ma miejsce. Jeżeli tylko zobaczymy ULT Games, który spada poniżej 17, tak dla mnie kontynuacja fazy spadkowej spokojnie może mieć miejsce. Nie widziałem, żeby ULT Games miał coś ciekawego w zanadrzu, że mogłoby jakoś puścić newsa, czy też jakąś informację odnośnie jakiejś produkcji, nad którą pracują i która gdzieś już niedługo ujrzy światło dzienne, bo to ewentualnie mogłoby wesprzeć jakieś ciekawsze odbicia i ruchy powrotne w tym bardzo negatywnym układzie na ULT Games. Tak więc zobaczymy, jeżeli ten poziom wsparcia będzie szanowany przez rynek i nie będą próbować przebijać i zamykać się poniżej 17, no to ruch powrotny, połówka jest naturalnym oporem i oczywiście po połówce, gdy uda im się rozjechać, no to po raz kolejny musimy zapukać do bram już kiedyś poziomu wsparcia, teraz już oczywiście oporu, czyli 20 zł. Dopóki nie pokonają tego, nie mamy szans myśleć o tym, że będą rozgrywać tego wcześniejszego range'a. Jeżeli chodzi o kolejną spółkę, no myślę, że też doskonale znana wszystkim, czyli Farm 51. Farm, który przeżył swoje spektakularne odbicie, gdy wybuchła wojna, bo zepchnęli tą spółkę do poziomu 20 zł 10 groszy, potem moment zatrzymania i spektakularny rajd do góry ponad 100%. W tym momencie popadliśmy w starą, można powiedzieć, konsolę, no bo nie ma tak naprawdę pod co rozgrywać tą spółkę. Czekamy cały czas na doniesienia odnośnie ich produkcji, czyli trzeciej wojny światowej. Gdyby to się pojawiło i jakieś ciekawsze informacje na rynek by napłynęły odnośnie właśnie tej gry, no to wiadomo, że może to dosyć ciekawie wpływać na kurs farmy i na pewno warto to śledzić. W tym momencie po raz kolejny gdzieś rozgrywamy tego szerokiego range'a w tym interwale tygodniowym. Wiemy, że poziom wsparcia bardzo istotny i nie do przekroczenia to jest poziom 38 zł, gdyż jego przekroczenie może spowodować niestety po raz kolejny kontynuację fazy spadkowej, nawet z retestem tych wcześniejszych minimów, ale do tego najprawdopodobniej potrzebujemy lejącej się krwi na globalnym rynku i również na GPW. Jeżeli chodzi o pozytywny scenariusz, no to musimy przede wszystkim wybić górne ograniczenie tego range'a, najlepiej wybicie tych 49-50 zł. To by na pewno dało zastanowienie na rynku, czy czasami coś ciekawszego na farm nie będzie się działo w najbliższej przyszłości i czy czasami ktoś nie wie więcej, czy tego, czego my nie wiemy i już to po prostu rozgrywa. Pamiętajmy również o czynnikach ryzyka, jakie są na rynku, czyli oczywiście Fed, który podnosi stopy procentowe i już niedługo będziemy znów świadkami pewnie w najbliższych tygodniach kolejnej tego typu decyzji, wystąpień Powella, czy też danych inflacyjnych ze Stanów i również danych inflacyjnych ze strefy euro czy z Unii Europejskiej, bo je będziemy poznawać z tego, co pamiętam, w najbliższy piątek. No i wiadomo, że EBC też zapowiada już serię podwyżek stóp procentowych, które pewnie też będą osłabiać dosyć mocno rynki europejskie, w tym może to również negatywnie wpływać na GPW. No i oczywiście pamiętajmy, że wojna za naszą wschodnią granicą niestety cały czas trwa i to też będzie i może wpływać dobitnie na nastroje panujące na rynku. Jeżeli chodzi o kolejne spółki, to będzie to Alim Games, które też zaliczyło dosyć ciekawe ostatnie odpadnięcie i to jest przykład wręcz, można powiedzieć, jeden z przykładów, bo na gamingu możemy znaleźć ich mnóstwo takich podręcznikowych spadków, piękny trend spadkowy w tle, wielotygodniowa konsolidacja. Widzimy, że i tak, i tak zakończyła się wybiciem z tego dosyć ciekawego również mini range'yku i mamy odpadnięcie w dół, tak więc cierpliwość tym inwestorom się po prostu kończy i mamy zepchnięcie i spadek na połówkę pomiędzy głównymi strefami. Jak dla mnie psychologiczna złotówka to jest tylko i wyłącznie formalność, jeżeli będziemy mieć kontynuację tej fazy spadkowej, tym bardziej, że to wybicie nastąpiło na zwiększonym wolumenie. Punkt równowagi, musimy wrócić w obszar tego starego range'a, a opór jest już na poziomie 2,30. Tak więc sytuacja dosyć ciekawa, no i nie wygląda to zbyt optymistycznie. No i przejdźmy teraz do tych spółek też znanych. Pamiętamy One More, no to jest gwiazda szaleństwa, rozgrywania pod premierę. Często o tej spółce również rozmawialiśmy wielokrotnie, był takim koronnym przykładem, w jaki sposób rozgrywa się spółki na GPW. No to popatrzmy, cofnę może ten wykres, żebyśmy byli świadkami właśnie tego spektakularnego wybicia. No i to jest spółka, która na swoim szczycie, na tym historycznym wybiciu kosztowała 21 zł 60 groszy. Potem oczywiście spektakularny dump, który nastąpił. To jest wręcz taki podręcznikowy przykład. No i oczywiście osuwające się spadki. W tym momencie to już są grosze. Kiedyś, może nawet nie kiedyś, bo to było w październiku, koniec października 2020 roku, czyli można powiedzieć, że jak na warunki rynkowe to nie tak dawno. No a teraz to już, jak widzimy, spółka typowo groszowa, czyli 86 groszy za jedną akcję. Przepotężne, przepotężne odpadnięcie. Nie znalazłem informacji, kto wysypywał tak duży pakiet akcji, bo popatrzmy historycznie na ten wolumen, który znajduje się w tym miejscu, a to, co znajdowało się po lewej stronie. Nie było takich wolumenów. Czyli ta cała wyprzedaż, która oczywiście trwała systematycznie na One More, widzimy, że nie była robiona na takich potężnych wolumenach i ten wolumen po prostu został no tutaj wysypany dosyć drastycznie, zalewając tych wszystkich, którzy nadal wierzyli jeszcze w spółkę, mieli wiarę w spółkę, nadal na niej siedzą, być może nawet z tych bardzo wysokich poziomów, licząc na to, że w końcu kiedyś odbije, no a jak widzimy, no zmierza to do bardzo negatywnych poziomów. Tutaj zaznaczyłem taką strefę, to jest bardzo stara strefa, ona tutaj się nam odkrywa oczywiście, gdy spadliśmy tak nisko, to są poziomy historycznych minimów. Jeżeli One More kiedyś spadnie, a już niewiele do tego brakuje, do tego, żeby przebić tą strefę, no to mamy nowe historyczne dno na One More i będzie to bardzo, ale to bardzo negatywne. Jak wiesz oczywiście, z czego wynika ten dump, z czego wynika taki duży spadek i potężny wolumen, to możesz się pochwalić w komentarzu, tak żeby każdy mógł również się z tą informacją zapoznać. No punkt równowagi, no musielibyśmy widzieć tutaj pionowy powrót. Czy to jest możliwe? No, raczej mało prawdopodobne, bo to na takim strachu, który się pojawił się na tej spółce, będzie w stanie wpompować w nią aż tak duży kapitał, żeby zalać tutaj piękną zieloną świecą wybierającą, żebyśmy widzieli jakąś powrotną fałkę. No raczej nie wygląda na to, chyba że One More ma jakiegoś asa w rękawie, o którym w tym momencie nie wiemy. Wygląda to po prostu tragicznie i warto przede wszystkim wiedzieć, że takie sytuacje na rynku mają miejsce i nigdy nie wiemy, kiedy ktoś zdecyduje się na zrzucenie jakiegoś dużego pakietu akcji. I jak brakuje płynności z drugiej strony, no to brak płynności powoduje właśnie takie duże oberwanie.
Kolejna spółka doskonale wszystkim znana, czyli oczywiście Huge Huge, który oczywiście szoruje teraz po dnie i mamy jeszcze, jak widzimy, szanowanie poziomu wsparcia, tak więc jeszcze pod tym kątem nie jest tragicznie, gdyż ten poziom wsparcia od wielu, jak widzimy, tygodni dla nas systematycznie pracuje, nie są w stanie skutecznie zamknąć się, bo samo przebicie nad bicie cieniem, jak dla mnie przynajmniej nic nie świadczy, muszą zamknąć się poniżej 15. Jeżeli zamkną się poniżej 15, no to kontynuacja fazy spadkowej jak najbardziej dla mnie będzie następować. Jeżeli w tym momencie szanujemy ten poziom, no to rozgrywamy tylko obszar takiego range'ika, który nam tutaj się utworzy, czyli półkę pomiędzy głównymi strefą. Dochodzimy tutaj do tego range'a i tutaj powinniśmy widzieć hamulec, czyli już atakującą podaż, która powinna próbę tego wybicia zalewać. Jeżeli w końcu skutecznie to będą wybijać, wiadomo, jak pukają do bram, w końcu ktoś im otworzy, no to atak celem retestu okolic 23 zł powinien mieć miejsce, ale do tego jak najbardziej potrzebujemy przede wszystkim paliwa i jakichś pozytywnych newsów płynących ze spółki. No i na deserek mamy CA Games. CA Games, jak ktoś mnie słucha już od lat, to wie, jak można było go rozgrywać i co myślę o spółce. Tak więc ktoś, kto również pamiętał o tych poziomach, no to mógł spektakularnie w bardzo szybkim czasie zarobić na tym ruchu powrotnym ze złoty 40, również na te ciekawsze poziomy. Widzimy, że mamy przepiękną strefę retestu złoty 70 w ostatnim tygodniu i idealne wybranie tych poziomów. Tak więc też na szybko można było zarobić kilka procencików. I teraz wykonujemy z powrotem ruch powrotny. Dlaczego oni tak walczą z tą strefą? Więc ty też, jak mnie słuchasz od bardzo długiego okresu czasu, to wiesz, że przynajmniej według mnie jest tam strefa podażowa, która rozciąga się właśnie od tych złoty 80 do 2,20 i to jest ta strefa, gdzie będzie im ciężko to przebić. Pomimo tego, że wiemy, że jeżeli chodzi o tą akurat spółkę, czekamy na bardzo istotne, ważne produkcje i popatrzmy, skoro skubią tą podaż, ja to tak nazywam takim skubaniem tej podaży systematycznie i widać, że jest na to chęć i jest tutaj taki wolumen, który po prostu podskubuje tą podaż, no to w końcu być może kiedyś, kiedy tego nie wiemy, doczekamy się, że być może ta podaż, która siedzi tutaj już od bardzo, ale to bardzo dawna, będzie skutecznie rozjechana i wtedy te poziomy, o których teraz w tym momencie możemy tylko i wyłącznie pomarzyć, skutecznie zostaną przez rynek rozjechane. Na razie po prostu dogrywamy te same stare poziomy. Widzimy tutaj, że ta podaż jednak jest i cały czas próbuje walczyć z tym nadciągającym popytem i na pewno ja bym się interesował poziomami, które zepchnęłyby najlepiej na jakimś strachu ogólnoświatowej panice CA Games dosyć nisko, no bo wtedy po raz kolejny powinna dać się ona rozegrać w kierunku oczywiście ruchów powrotnych. Tak więc sytuacja dosyć ciekawa i też ciekawa spółka na najbliższe miesiące pod obserwację. Jeżeli chodzi o wyniki portfelowe, popatrzmy sobie, co ciekawego dzieje się na wynikach ogólnych. Mieliśmy dosyć ciekawy tydzień za nami, bo jak widzimy, mieliśmy też spółki, które dwucyfrowo, pomimo tego, dały jakieś ruchy powrotne. Pixel Crow bardzo ładnie odbił o 45% do góry, Artifex 14, 12,5 Duality, TS Games 12, 10, Juju, Asmodev 10, nawet Król, jak widzimy, w całym tygodniu, to jest chyba tylko ten piątkowy powrót, dał mu taki oddech na 4,29 i przewinę niżej, żeby każdy mógł się z tym zapoznać. Zobaczmy sobie wyniki ujemne. Przypominam, że w tym pierwszym zestawieniu ogólnym mamy 81 spółek. No i popatrzmy, właśnie One More dał przepotężną zrzutę, bo aż 62% spadła spółka w ciągu zaledwie tygodnia. Alien Games jest numerem 2, 21%, Falcon spadł 19%, VR Factory 14%, 10 Boombit, Render 10 i jeszcze poniżej 10 Drageus czy też Iron Wolf. I to są te największe spadki, których jak widzimy cały czas nie brakuje na gamingu. Oczywiście jak widzimy wynik tygodniowy, portfelowy to jest minus 1,46, ale popatrzmy, co się dzieje. Już mamy praktycznie 6 miesięcy zamknięte na rynku, jeszcze dosłownie kilka dni zostało i na 81 spółek tylko 7 jest z dodatnim wynikiem. Wszystkie inne są z wynikiem ujemnym. Nubs cały czas utrzymuje swój poziom 31% na plusie od początku roku, Metaversum 16, 16 C Games, Vivid 14, Alliance 7,29, Big Cheese 7,23 czy 4,55, jeżeli chodzi o Sonkę, i to są te wyniki jedyne dodatnie, jeżeli chodzi o właśnie gaming. Za to z drugiej strony już możemy zaobserwować powolne spadki, które powoli, jak widzimy, się rozpędzają, gdyż do dwucyfrowych wartości, jak widzimy, niewiele im brakuje, które postępują i popatrzmy tutaj dalej, co się dzieje. Jeżeli chodzi o największe zejścia, to Moonlight jest na 82% minusie od początku tego roku. To jest przepotężny spadek. One More już niedługo będzie chciał go prawdopodobnie wyprzedzić, jak widzimy. Brakuje mu tylko pół procenta, mamy 82%, Konsole 76%, TS Games 66%, TS Games, spółka jedna z topowych spółek, wice, można powiedzieć król polskiego gamingu, 66% na minusie, Call to Play 64, 62 Movie Games VR, Carbon Studio 61 i jeszcze poniżej 60 mamy LM Games czy też Redzik, tak więc widzimy, że mamy przepotężne spadki. Sam król oczywiście również jest na ponad 50% minusie od początku roku, tak więc widzimy, że wygląda to po prostu tragicznie. I jeżeli chodzi o wyniki portfelowe, mamy nowy rekord. Po tym tygodniu, pomimo tych odbić jakichś ciekawszych na poszczególnych spółkach pojedynczych, i tak i tak mamy rekord w ujęciu portfelowym, jest to minus 30,5%, czyli jednym słowem, najbardziej zdołowany sektor ubiegłego roku okazuje się, jak na razie, najbardziej zdołowanym sektorem również roku 2022. Drugim już najbardziej zdołowanym sektorem robią się powoli banki, tak więc robi się bardzo ciekawie, jeżeli chodzi o aktualną rozgrywkę na rynkach kapitałowych, a wiemy, że rosnące stopy procentowe wywołują dalszą presję wyprzedaży na GPW i są najgorszym, co może spotkać inwestorów na rynku i o tym również należy pamiętać. Tak więc ja zapraszam już na kontynuację pozostałych spółek, które nam zostały na przeglądzie sektorowym. Możesz dostąpić i dołączyć do naszych tutaj spotkań, które odbywają się systematycznie, gdzie oglądamy poszczególne sektory, czy też poszczególne indeksy, tak więc zachęcam do uczestnictwa. A ja już w tym momencie zakończę to nagranie dla YouTube. Pozdrawiam serdecznie, trzymam kciuki za wyniki. Na razie, hej.